Cześć, jestem Laura, to jest Oliwia, będziemy śpiewali piosenkę pod tytułem Ola jej ostatni rok. Prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, choć brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyśl, jaki to był dla niej ból, wiedząc, że w końcu odejdzie znów, wiedząc, że w końcu nadejdzie czas, że wezmie ją do góry, że odejdzie w dal. Noc ona sama siedzi znów, przypomina sobie chwile, w których już nie przeżyje nigdy więcej drugi raz. Za szybko ścigają ten czas, planowali, że przez życie razem będą iść, lecz Bóg inaczej rozplanował i nadchodzi dzień wizyty, w którym dowie się, czy jej plany miał zmienić bieg. On cały dzień przy niej był, też ocierał jej łzy, gdy w końcu potwierdziło się, że walka miała skończyć życie swe, nie odstępował jej na krok. Chciał być przy niej cały rok, w którym wszystko miało zmienić się. Już nie będzie nigdy tak samo, nie. Prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, choć brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyśl, jaki to był dla niej ból, wiedząc, że w końcu odejdzie znów, wiedząc, że w końcu nadejdzie czas, że wezwie ją do góry, że odejdzie w dal.
Dalej zegar bił, a poprawy brak i ciało z dnia na dzień straciło blask. Mimo że organizm walczył cały czas, ona była jedną z najszczęśliwszych gwiazd. On całe dnie spędzał obok niej, zapartym tchem patrzył w oczy jej. Nieważne, że kończył jej się czas, dopóki byli razem, mogli radę dać. Mijały dni gorzej z nią, zbliżamy się do końca, choć wie, że z życiem musi żegnać się. Odchodzi szczęśliwa, bo on przy jej. Uczucie pomogło jej pokonać strach, walczyć tak. On pod koniec pocałował ją i szepnął do jej ucha zawsze razem, mimo to
prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, choć brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyśl, jaki to był dla niej ból, wiedząc, że w końcu odejdzie znów, wiedząc, że w końcu nadejdzie czas, że wezwie ją do góry, że odejdzie w dal.
Prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, chociaż brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyśl, jaki to był dla niej ból, wiedząc, że w końcu odejdzie znów, wiedząc, że w końcu nadejdzie czas, że wezwie ją do góry, że odejdzie w dal. Dziękujemy za wysłuchanie piosenki. Pa!